Widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Brawl Stars.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
No i słuchajcie, ja mam parę skinków, które kupiłam sobie wczoraj za gemy, za błyskotki. Tutaj mam Franka, którego kupiłam za błyskotki, tutaj którego dostałam w skrzynce. Shelly to już dawna postać, no. A więc dzisiaj sobie niektórymi zadymiarzami pogramy. Dobra. Czekajcie.
Time, gotta move.
Nie, Max nie, no to weźmiemy sobie po prostu Franka, albo nie. Nie mogę się zdecydować. Leon.
Do this!
Może być Leon. Tak, może być Leon. No wiecie, Leon to legendarna postać. Dobra, słuchajcie, więc lecimy.
We can do this!
No teraz nagrywam. Więc dobra. Lecimy.
Let's do this.
Czekajcie. Nie, no już mnie pokonało. Kurde. Czekajcie, no to teraz...
Invisibility!
Wiemy. Dobra, tak. Więc lecimy. O, tylko A, dobra. Dobra, słuchajcie. Lecimy. Więc teraz... Słuchajcie, jak ktoś wygra, to wam dam. Dobra, słuchajcie, niestety przegrałam, więc no nie ma co się dziwić normalnie. Ale dobra. Okej, no to myślę, że zmienimy sobie postać, bo Leon to nie był dobry pomysł, ale po prostu ten, dobra. Hop. To myślę, że zmienimy może być na Jackie.
I got plenty more
Więc słuchajcie, ja wam za chwilę powiem co i jak, na kogo lecimy. Dobra, słuchajcie. Więc uwaga, no to lecimy. Albo będzie jakaś Jackie, to na nią lecimy. Albo właśnie jak będzie... No właśnie, powiedziałam Jackie, już mi się tu pojawiła Jackie.
I'll fix this situation.
Dobra, zastanawiacie się, czemu mam takie echo, bo no wiecie, taki jest mój dom. Dobra, jestem na klatce. Hop, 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 hop. By mi ktoś pomógł.
Okej, słuchajcie. Ja. Słuchajcie. Nie, nie. Uff, dobra. Dobra. Więc lecimy. A już mnie ktoś oczywiście tak. A za chwilę będę miała normalny dźwięk, normalne echo. Ja mówiłam na chwilę. Słuchajcie. Dobra. Wróciłam do domu. Posłuchajcie, ja wróciłam już do domu. A, dobra, bo wy już zaczynamy. Nie, ja mam mało HP. To będzie się leczyć. Tak.
You look bored.
Dobra, słuchajcie. Także już gotowe. Zobaczcie, ja już jestem w ogóle blisko końca. Blisko legendy. Dobra. Kim teraz zagramy? Zagrajmy sobie gazem.
Words aren't always enough.
Gazem. Gazem! Nie wiem. Słuchajcie, tu skrzynka. Mama, mam i tak dużo, nie mogę.
Words aren't always enough.
Hop. Więc teraz lecimy. Hop. Okej. Colt, Shelly i uwaga, El Primo.
Gotta stay calm.
Może być.
This could get dangerous.
Ej, czy ja tylko ruszę. Pewnie, żebym się szybko zajęła nim.
Hey, I'm just a kid. I really hope Spike is watching this.
Dobra, Shelly. Jej! Dobra. To teraz lecimy.
Showtime.
Tutaj
Get him, Spooky!
No nie. Ojej! El Primo tu leci. Teraz gotowe. Hop.
I really hope Spike is watching this.
I uwaga. Także... A, Niby fajne bardzo. No i uwaga! Ale to jeszcze nie wystarczy, żeby dojść do monet. Ogólnie ja mam dużo gemów i bym sobie tutaj kupiła, ale nie chcę tracić gemów na jakieś głupoty.
Dude, that was clutch, bruh.
Bierzemy Doga czy Daga, czy jak on się tam nazywa. Napiszcie w komentarzach, bo ja normalnie nie wiem, jak się on nazywa. Wiem, zobaczę. Okej, El Primo. A, nie zdążyłam.
Whoa, my dudes!
No patrzcie, jak wysłali.
Come over here for the sunscreen.
Zobaczyli mnie. Nie będziecie mojego safe. No safe. No safe, no safe, no. Zostaw mój safe.
Hey, take it easy, bruh.
Nie no! Wiecie co, to jak jest wolne, to ja idę teraz. No patrz, strażnika tu zostawili normalnie.
Feel the salt crunch. Gotta give credit where due.
Szybko.
Yo, where my peeps at? Definitely got it today. I arrived. Not that serious, bruh.
Nie wolno. No ich nie oduczy. No ja nie wierzę w nich.
Gotta give credit where due.
My to chyba, słuchajcie, przegramy. Normalnie my to za chwilę pewnie przegramy.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
No normalnie.
Go easy, keep it cheesy.
No. Chodź, chodź, do. Czego ty się Colt boisz?
Feeling the salt crunch.
No tak, nie potrzeba. No kurde, szybko. Nie. No, ja się... Nie. Dobra, myślę, że będziemy kończyć, więc do zobaczenia do jutra.
Whoa, my dudes!